Dzień dobry moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu dzisiaj dołączacie, za Wasz czas oraz energię. Dzisiaj sobie zrobimy takie ogólne sprawdzenie energii. Weźmiemy sobie kartę na zobaczenie, jakie tutaj energie chcą się dla Was przedostać, co jest ważne, żeby dzisiaj przekazać. Jeżeli to z Wami rezonuje, to jak najbardziej zapraszam. Jeżeli nie, to nie martwcie się, będzie więcej czytań. Także zobaczmy sobie channelowane wiadomości od Twojej osoby. Jakie tutaj mamy dzisiaj energie? Kto to jest? Kto ma jakąś wiadomość dla naszych pięknych oglądających? Kto tutaj jest? Jakie to są energie, proszę? Dziękuję. Energia nabiera momentum. Weźmy sobie jeszcze jedną. Mam wrażenie, że to jest ktoś, gdzie może nie byliście ze sobą w kontakcie, ale czuję, że jakby coś tutaj, proszę bardzo, emocje są bardzo wysokie. Mimo że nie było tutaj kontaktu, to po prostu czujesz, że pod spodem coś się dzieje, jakaś energia się wzbiera, jest jakaś kulminacja, która nadchodzi pomiędzy tobą a twoją osobą, tak? Nawet jeżeli on nic ci nie przekazał, albo nawet jeżeli jesteście w kontakcie, tak? Ale jest jakaś sprawa, która pomiędzy wami wisi i jest nierozwiązana i nie rozmawiacie o tym, tak? Face to face. Nie rozwiązujecie tego problemu poprzez komunikację, tylko jest taka, taka cisza, tak? Milczenie na ten temat, to wciąż ty wiesz, że pod powierzchnią coś się kotłuje pomiędzy wami w twojej osobie i że coś tutaj niedługo się stanie. Także jeżeli to rezonuje, to zapraszam, zobaczymy sobie teraz, co twoja osoba czuje oraz co jest, będzie najbardziej prawdopodobne, że zrobi w najbliższej przyszłości. Co czuje ta osoba tutaj do naszego kolektywu? Paź kielichów. Bardzo fajnie, podoba mi się. To jest taka skromna, dobra energia, która chciałaby przeprosić. Odczuwam również troszeczkę nieśmiałości, tak? Że ja tutaj czuję, tak? Ta osoba, ja mam emocje, ale nie wiem, jak to powiedzieć. I tutaj są ogromne emocje pod spodem, tak? Ale paź to są takie stonowane emocje, nie takie wielkie, wybuchające, tylko właśnie takie, takie grzeczne. Ja chciałbym przeprosić i ja tutaj nic nie żądam, nie, nie mam żadnych roszczeń, po prostu przychodzę, tak, jak, ty, jak w tym kielichu, ta rybka, czyli uczucia. Ja przychodzę i, i zależy mi na tym, żeby, żebyśmy się porozumieli. Także tutaj widzę, że od razu, od razu widzę, że ta osoba ma do ciebie bardzo czułe, bardzo ciepłe i dobre uczucia. I zależy jej na tym, żebyście się pojednali. Co tutaj jeszcze ta osoba chce powiedzieć, przekazać? Wow, dwójka kielichów. No są uczucia, emocje. No i znowu to jest też ta karta w tym kontekście, Znajdujemy wspólne rozwiązanie, tak? Pomimo tych wszystkich rzeczy, które może na, nas dzielą, może tutaj są jakieś niekorzystne zewnętrzne okoliczności, które się na was nałożyły i no też właśnie jakby nie ma żadnego feedbacku z zewnątrz, nie wiadomo jaką decyzję podjąć, ani co przekazać, tak? Sobie nawzajem, tak żeby jakoś tej osobie, żeby sobie dać nawzajem znać, kiedy i jak to rozwiążemy. Ale pomimo właśnie tych może nawet ciężkich okoliczności dla niektórych z Was, jeżeli chodzi o warstwę uczuciową, to jest wszystko pięknie, dobrze, ciepło, zgodnie i z tym pragnieniem do dojrzenia, do dążenia do pojednania, przebaczenia sobie, powiedzenia tych słów właśnie przepraszam, zależy mi na tobie. Tak, tutaj słyszę te właśnie dwie, dwa, dwa słowa, te dwa przekazy. Jeszcze. Dziękuję. As buław, rycerz buław, król denarów. As i rycerz buław korespondują tutaj do tych kart, gdzie właśnie energia wzbiera, gdzie coś się dzieje, gdzie ktoś wręcz po prostu ledwo trzyma te swoje konie, bo chciałby już coś podjąć, zrobić i tak dalej. No mam wrażenie, że po prostu jeżeli czekasz na wiadomość od swojej osoby, albo jeżeli cisza, zastanawiasz się co i jak, ja tutaj czuję, że twoje, właśnie twoja intuicja bardzo ci dobrze przekazuje, ponieważ ta, ta osoba bardzo by chciała nawet przyjechać do ciebie, coś zrobić, powiedzieć, podjąć jakąś akcję. Ryce, yy, to jest król. Król denarów również mówi mi o stabilności w uczuciach, stateczności. I to jest jakby ten król, zawsze go widzę, szczególnie, że tutaj w kontraście jest do rycerza buław, tak, który, no ten koń biegnie, porusza się, natomiast król siedzi. I zawsze tego króla widziałam jakby taki czasami właśnie przygnieciony rzeczami materialnymi, nie może wstać z miejsca i się ruszyć. Także może ten właśnie brak komunikacji, rozwiązania, takie nie wiadomo co dla niektórych z Was, to jest właśnie dlatego, że są jakieś tutaj ograniczenia, jakieś obowiązki, gdzie Twoja osoba po prostu musi je rozwiązać. I również, tak, o czym to mi mówi? Stateczność w uczuciach, stałość. Tak, on nigdzie nie idzie. I Ty jesteś w jego sercu. I, i zawsze, tak? Zawsze jesteś w jego sercu. Mamy tutaj fajną progresję. Paź, rycerz, król. Tak, twoja osoba, nawet jeżeli czasami się przedstawia tobie jako paź, tak, i podejmuje działania jako rycerz, czyli może czasami znikać się, pojawiać, nie mówi, nie rozmawiacie o takich poważnych sprawach, a raczej takich lekkich, ponieważ być może tak właśnie teraz okoliczności na to pozwalają, ale kim on jest naprawdę? On jest królem denarów, czyli kimś, na kim ty możesz polegać, tak? Nie ma tutaj żadnych wątpliwości co do tego.
Weźmy sobie jeszcze, jestem bardzo ciekawa, co jest w takim razie w sercu Twojej osoby. Boję się związku, ale nie chcę Ciebie stracić. Ja tutaj czuję, że raczej nie, że boi się, tylko że właśnie jest coś na przeszkodzie. No bo ja widzę, że ten pan jest bardzo chętny, jego serce jest gorące, jego koń jest gorący, ma uczucia. I w sercu stabilność, stateczność, tak, jesteś moja na zawsze. Także jest tutaj coś, jest tutaj coś, co go powstrzymuje. Tak, ale jeżeli chodzi o wszystkie inne przymioty uczucia, ma je do ciebie. Co jeszcze? Okej. Uuu, ciężkie energie. To znaczy energie pozytywne, ale to, że on się musi powstrzymywać i nie może jakby powiedzieć, tak, nie mamy tutaj mieczy, nie mamy komunikacji właśnie. To, że się musi powstrzymywać przed podjęciem akcji, jest ciężkie i wymagające. Jestem w ogromnym bólu. Żyję teraz konsekwencjami moich wyborów. Okej. Czyli no tak, może tutaj, no właśnie on wie, że może mógłby coś zrobić inaczej, może przespał coś, może coś mu bardzo długo, tak denary czas, może coś mu długo zajęło, żeby właśnie podjąć decyzję, zorganizować i teraz właśnie tak tylko myśli, że o Boże, ja bym chciał tutaj szybko coś zrobić, zadziałać impulsywnie, ale wie, że właśnie no nie może sobie na to pozwolić, tak? Nie miałaś cierpliwości do moich bzdur i teraz jeszcze bardziej Cię za to szanuję. Czyli jeżeli Twoja osoba tutaj właśnie działała raz tak, raz tak, pojawiał się i znikał, obiecywał, nie spełniał i tak dalej, może Ty właśnie w pewnym momencie powiedziałaś, ogarnij się, ja, słuchaj, no ja mam do Ciebie uczucia, ale ja, ja nie mogę tego przyjąć, ja nie mogę przyjąć takiego zachowania, także może weźmy się, zapauzujmy i po prostu wróć do mnie, jak będziesz pewien, czego Ty chcesz. I pomimo, że to na pewno nie było łatwe, on jeszcze bardziej szanuje Ciebie za to, że potrafiłaś mu to powiedzieć, tak? I przywołać go do porządku. Ja myślę, że on się ogarnie. Jestem zmęczony tą ciszą, nie chcę więcej unikać ważnych rzeczy i chciałbym, żebyśmy o wszystkim porozmawiali. Dokładnie tak. Zobaczmy sobie teraz, co będzie w przyszłości. Co jest najbardziej prawdopodobne, że Twoja osoba zrobi w przyszłości. Wow. Sprawiedliwość. Sąd ostateczny. Szóstka denarów, która również ma tutaj szalę sprawiedliwości. Myślę, że wszystko to, co jest niesprawiedliwe, rozwiąże się tutaj pozytywnie. I jeżeli Ty zostałaś skrzywdzona, zostanie to Tobie wynagrodzone. I również jeżeli Twoja osoba doznała krzywdy od swoich okoliczności albo innych osób, które go w jakiś sposób teraz zajmują, tak i wymagają coś od niego, czy to jest praca, rodzina, obowiązki, jakieś inne osoby, przyjaciele, banki.
Jakieś finansowe tutaj transakcje i tak dalej. Cokolwiek to jest, tak? To po pierwsze widzę, że jakby szale są wyrównane i również widzę, że Twoja osoba się po prostu ogarnia, podejmuje tę męską decyzję i wynagradza Ci wszystko. Tak? Ja myślę, że tej osobie można ufać, że on pomimo tego, że ta sytuacja była bardzo ciężka, tak jest cały czas ciężka, to jednak on ma w środku te zasady, którym chciałby pozostać wierny, tak? I nie jest to dla niego łatwe, że musi trzymać się od ciebie z daleka teraz, ale myślę, że tutaj je, będzie wielki przełom. Weźmy sobie jeszcze. Pustelnik i mag. I pod spodem szóstka kielichów. Pojednanie. Bratnie dusze. Prawdziwe uczucie. Wracamy do tego, co było i, i wszystko będzie dobrze. Tak, ja tutaj myślę, że to jest dobry czas tego właśnie oddalenia pomiędzy wami i tak dalej. To jest czas jakiejś po prostu refleksji, sąd ostateczny, tak? Budzenie się do pewnych prawd w życiu, do naprawdę robienia rachunku sumienia, takiego podsumowania przeszłości, co naprawdę już nie ma miejsca, żeby było w moim życiu, co należy zamknąć, tak, odciąć, zakończyć i jaki nowy początek, tak, wręcz i, i na jaki nowy, no, nowy początek ja zasługuję. Ja myślę tutaj, że Twoja osoba zdecydowanie będzie podejmowała poważne i dobre decyzje, tak żeby wyrównać szale w tym związku, żeby dać Ci więcej, tak żeby wynagrodzić Ci tę ciszę i tak dalej. I również sąd ostateczny, ta karta, to jest odrodzenie się związku. Mag, nowy początek. Także ja tutaj myślę, że przez jakiś czas jeszcze będzie cisza, natomiast, tak jak powiedziałam, to jest nie, nie ma powodów do stresu, to jest dobra cisza, także wykorzystaj to na siebie, tak? Skup się na siebie, zwróć tę latarnię, to oko Saurona, na siebie, skup się na swoich projektach, na budowaniu swojego zdrowia i postaraj się mentalnie właśnie nie iść do różnych możliwych zdarzeń, które się jeszcze nie zdarzyły, a którymi się tylko martwisz sama. Więc właśnie to jest ten czas, który Twoja osoba tego potrzebuje. Jakby nic nie stracicie, tak? Wasza relacja na tym nie straci. To jest po prostu taki czas, gdzie coś się kończy, Twoja osoba to dopnie, zamknie i w najlepszym dla Was czasie ja widzę tutaj właśnie odrodzenie, tak? Dobre, dobre rzeczy, nowy początek w tym, w tym związku. Bardzo, bardzo silne karty, wielkie arkana, zamiecienie przeszłości, posprzątanie, rachunek sumienia, rozpoczęcie czegoś nowego. I bardzo mi się podoba, że to są denary, czyli widzę, że Twojej osobie, tak jak ma tutaj król denarów, zależy na tym, żeby Wynagrodzić Ci to, żeby nie powtarzać tej historii. On wie, że no tak nie może być, że Ci będzie dawał okruchy nawet, nie będzie mówił, unikał tych ważnych rozmów. Ja widzę, że tutaj wiele się zmienia. Naprawdę tutaj widzę wielką pokorę w tym pustelniku, ma taką głowę pochyloną. Myśli, ciężkie myśli i duża decyzja. I pragnienie, żeby to odbudować sobą. I ponownie się właśnie połączyć emocjonalnie, wyjaśnić sobie wszystko i odnowić to ciepło waszej relacji. Także moi drodzy, to była piękna wiadomość dla kogokolwiek tutaj to było skierowane. Ja tutaj widzę same dobre rzeczy, tak? Że po bardzo ciężkim okresie tutaj rzeczywiście następuje odrodzenie. Nie ma się czym martwić. To może się nawet stać jeszcze zimę, tak? Bo cały czas się patrzę na tego pustelnika, tak? Jest jeszcze tutaj zima. Także na spokojnie. Wszystko tutaj się wyrówna i widzę, że Twoja osoba ma ogromną wolę, żeby podjąć dobre działanie i odbudować Waszą relację. No dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że to Wam pomogło. Możecie mi dać znać, jak to rezonowało i zobaczymy się wkrótce w Wybierz Kartę oraz kolejnych takich czytaniach. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.